Pogrzeb Barbary Skrzypek w Gorlicach, msza rozpoczęta, politycy w komplecie, emocje sięgają zenitu. W sobotę, 22 marca 2025 roku, w Bazylice Narodzenia NMP w Gorlicach rozpoczęła się msza pogrzebowa Barbary Skrzypek, wieloletniej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego, która zmarła 15 marca w wieku 66 lat. Uroczystość, otoczona medialną wrzawą i politycznymi spekulacjami, zgromadziła tłumy żałobników, w tym najwyższych rangą polskich polityków od prezydenta Andrzeja Dudy po lidera PiS. Śmierć Skrzypek, zaledwie 3 dni po przesłuchaniu w prokuraturze okręgowej w Warszawie, wciąż budzi kontrowersje, a jej ostatnie pożegnanie stało się wydarzeniem pełnym emocji i symboli. Ceremonia rozpoczęła się o godzina 12:15 modlitwą różańcową, po której o 13:00 ruszyła msza święta. Przed kościołem już od rana czekały tłumy, a czarny karawan pogrzebowy ustawiony przed wejściem przypominał o powadze chwili. O 12:40 pod bazylikę dotarła kolumna prezydencka z Andrzejem Dudą, który dołączył do Jarosława Kaczyńskiego, senatora Stanisława Karczewskiego, Anity Czerwińskiej i Pawła Szefernakera. Obecność tych postaci nadała wydarzeniu rangę niemal państwową, mimo że rodzina prosiła o prywatny charakter pogrzebu. Po mszy kondukt żałobny przejdzie ulicami Wróblewskiego, Świejkowskiego, Kołłątaja i Krakowską na cmentarz parafialny, gdzie Skrzypek spocznie w rodzinnym grobie. Portal gorlice24.pl ostrzega przed utrudnieniami w ruchu około godzina 14. Śmierć Barbary Skrzypek wstrząsnęła środowiskiem PiS i wywołała falę domysłów. Kobieta, która przez dekady była filarem struktur partii, została przesłuchana 12 marca w śledztwie dotyczącym spółki Srebrna, prowadzonym przez prokurator Ewę Wrzosek. Jarosław Kaczyński na antenie TV Republika zasugerował, że stres związany z tym wydarzeniem mógł przyczynić się do jej zgonu. Prokuratura stanowczo odpiera te zarzuty. Wyniki autopsji, przedstawione przez rzecznika Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga Norberta A. Wolińskiego, wskazują na niewydolność krążenia w przebiegu rozległego zawału tylnej ściany serca jako przyczynę śmierci. Nie stwierdzono obrażeń mechanicznych, podkreślił Woliński, a rodzina zmarłej nie zgłaszała podejrzeń wobec osób trzecich. Mimo to sprawa pozostaje gorąca. Prokurator Wrzosek, która po fali gróźb otrzymała ochronę, zapowiedziała kroki prawne wobec tych, którzy wiążą przesłuchanie ze zgonem.
Na stronie rządowej opublikowano zanonimizowany protokół z przesłuchania, by rozwiać wątpliwości, ale spekulacje nie milkną. Prokuratura Okręgowa w Warszawie przekazała śledztwo w sprawie śmierci Skrzypek innemu urzędowi spoza okręgu, dla podkreślenia niezależności działań poinformował PRAK. Skiba. Na pogrzebie polityczne emocje przeplatały się z osobistym smutkiem. Kaczyński, żegnając Skrzypek, nazwał ją ofiarą złych ludzi rządzących Polską, a prezydent Duda odznaczył ją pośmiertnie Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Te gesty, choć dla wielu były hołdem dla jej zasług, dla innych stały się zarzewiem sporu o upolitycznienie żałoby. W Gorlicach, wśród żałobników i mieszkańców, panuje jednak duma: Barbara Skrzypek wróciła do domu, pozostawiając po sobie dziedzictwo i pytania bez odpowiedzi.